Międzyuczniowski Klub Sportowy Chrobry Basket Głuchołazy to jedyna w powiecie nyskim żeńska drużyna koszykówki startująca w rozgrywkach centralnych. W klubie tym istniejącym od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku występują głównie dziewczęta z Głuchołaz, uczennice miejscowego Liceum Ogólnokształcącego.
Miałam trzy i pół roku przerwy i teraz zaczęłam w seniorkach grać ponownie. Jednak na hali spędzenie czasu to jest przyjemność. Na treningach i na boisku jesteśmy jedną drużyną, bo niestety trzeba wygrywać mecze i jedność to jest dominacja w tym zespole.
W bieżącym sezonie zarząd klubu i twórca jego sukcesów, trener Tadeusz Widziszowski, postanowili zgłosić drużynę do seniorskiej rywalizacji w drugiej lidze, w której głuchołazianki rywalizować będą z drużynami województw śląskiego, małopolskiego i podkarpackiego.
Zgłosiliśmy zespół do drugiej ligi, żeby tam nabierać doświadczenia, ogrania wśród drużyn seniorskich, e, zawodniczek starszych, ogranych na parkietach niektórych i ekstraklasy. Nasza drużyna to jest przede wszystkim dziewięćdziesiąt procent juniorek, plus dwie zawodniczki, trzy zawodniczki w wieku już seniorskim, ale bardzo młode, bo to są dziewczynki dwudziestoletnie i dziewiętnastoletnia, wychowanki nasze z, prze-, z poprzedniej drużyny. No i mamy wypożyczoną z brzegu Anetę Bolek, jedną dziewczynę, zawodniczkę, również bardzo młodą, bo zaledwie dziewiętnastoletnią. W naszej grupie, w grupie południowej jest, e, dziesięć zespołów. Są to drużyny z całej, e, południowej Polski, od Śląska po Podkarpackie, czyli najdalszy nasz wyjazd to jest do Stalowej Woli. W klubie mamy obecnie trzy grupy wiekowe, są to seniorki, juniorki i młodziczki starsze. Mamy też w planie w tym roku powołać kolejną grupę mini koszykówki.
Do tej pory dziewczęta Chrobrego odnosiły znaczące sukcesy głównie w kategorii juniorek, zdobywając między innymi w dwa tysiące dziewiątym roku w Gdyni brązowy medal Mistrzostw Polski, a w ubiegłym roku ósme miejsce w kraju kadetek. Wychowanką klubu jest Agnieszka Śnieżek, była zawodniczka Wisły Kraków, obecnie występująca w ekstraligowym Basketball Invesments Gdynia.
Mamy na celu nie wygrywać w drugiej lidze, tylko w juniorkach, a gra ze starszymi i bardziej doświadczonymi dziewczynami na pewno pomoże nam. Czasem jedziemy gdzieś na wyjazd daleko, trzeba wziąć zeszyty, książki, trzeba się w drodze uczyć, ale da się to pogodzić. Jeżeli jest się sumiennym i, i systematycznym, to da się to pogodzić na pewno.
Co prawda debiut praktycznie juniorskiego zespołu z Głuchołaz w konfrontacji ze starszymi rywalkami w Niepołomicach z Ikarem zakończył się porażką siedemdziesiąt cztery do siedemdziesięciu dziewięciu, ale już tydzień później głuchołazianki mogły cieszyć się z wywalczonego w Stargardzie Szczecińskim tytułu wicemistrzyń Polski zrzeszenia L Z S w koszykówce seniorek.
Po prostu u mnie w klubie drużyna już przestała istnieć, a tutaj są dobre warunki. Trener kładzie duży nacisk właśnie na szkołę, na koszykówkę i jest możliwość rozwijania swoich umiejętności. Była szansa wygrać, wiadomo, że będzie szkoda, bo to był jeden z przeciwników, z którymi można było powalczyć, ale nie jest nam szkoda, bo te mecze są, najważniejsze jest dla nas Liga Juniorek, a tutaj zależy nam, żeby się ogrywać. Byłyśmy na y, Mistrzostwach Polski y, Ludowych Zespołów Sportowych i zajęliśmy drugie miejsce.
Sukcesy klubu opierają się na prowadzonej od lat systematycznej pracy z młodzieżą. W szkoleniu kadetek i młodziczek trenerowi Tadeuszowi Widziszowskiemu pomaga trener Daniel Szenawa. Obu panom i dziewczętom życzymy jak najlepszych wyników w rozpoczynającym się sezonie.